Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak. Witam w kolejnym spotkaniu z kampanią w grze Call of Duty Modern Warfare trzy.
Наш самолет завершил набор высоты. Можете расстегнуть ремни.
Piękna rodzina.
Dziękuję.
Rodzina jest najważniejsza.
Tak. Córka ma jutro urodziny.
O! Pani córka rabia.
Skąd pan to?
Pani syn Tarik i Khalid pani mąż.
Czy my się znamy?
Znam cię, Samaro. Byłaś żołnierką w S W U. Walczyłaś z ruskimi.
Tak. Lata temu.
Lata temu. Słuchaj mnie i nic nie mów. Przejmujemy ten samolot. Personel i ochroniarze są z nami. Tak jak i ty. Za Urzykistan. Chodźmy. Wstawaj!
Nie, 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 błagam, jest więcej!
O, dostałem flashem. Uuu.
Schodzimy. Daj mi kamizelkę. Witaj, Samaro. Znacznie przerosłaś moje oczekiwania.
Za kogo ty się masz?
Tu chodzi o to, kim jesteś, Samaro.
Co to jest?
Historia.
Ściągnij to ze mnie, pieprzony skurwielu!
Za to, co zrobisz, zostaniesz bohaterką.
Nikt ci nie uwierzy. Nie jestem terrorystką!
Nie. Jesteś żołnierką stworzoną przez Farę Karim do walki z Rosją. Walczysz o wolność.
Jesteś Rosjaninem, a ten samolot jest pełen Rosjan. Jak możesz zabijać swoich?
Nie, to nie
Nic nowego.
Tylko ty.
Poniżej dwóch i pół tysiąca metrów.
Za Urzykistan, Samaro. Za rodzinę. Nie zostawiać śladu!
Daj mi ten telefon, pojebie. Odkręcę to!
Jesteś terrorystką.
Nie.
A wyglądasz. Przynieś to.
Pomocy! Dajcie mi telefon! Musimy rozbroić bombę! Dajcie mi to, dajcie mi telefon!
No i to właśnie panika robi z ludźmi, słuchajcie. Brak racjonalnego myślenia.
Chwili. Rosyjski samolot pasażerski przed chwilą rozbił się w
stu trzydziestu trzech pasażerów i dziewięciu członków
Władze podejrzewają, że katastrofa nie była dziełem
Urządzenie nagrywające w kokpicie o kluczowym znaczeniu
Urządzenie nagrywające w kokpicie o pasażerów Mogą również wyjaśnić, co się wydarzyło.
kluczowym znaczeniu dla dochodzenia.
Kilka godzin po ataku rakietowym na bazę wojskową Argłow
Rosyjska delegacja poniosła ogromne straty, gdy w wyniku, że oba zdarzenia mogą być powiązane.
Będzie tolerować żadnego rodzaju terroryzmu.
prowadzi dochodzenie. Napięcie nie było tak duże od czasu.
To na pewno była robota Makarowa.
W ciągu trzech dni narobił więcej szkód niż Konni przez pięć lat pod jego nieobecność.
Ten samolot spadł w moim kraju.
To nie był wypadek.
Udam się na miejsce katastrofy i to udowodnię.
Dane I C A O pokazują, że był to lot z Kastowi do Soczi. Kontakt urwał się w tym regionie.
Tyle mi wystarczy.
Musisz tam dotrzeć przed władzami.
Nie o władzę się powinnam martwić.
Powodzenia.
Urzykistan, moi drodzy, po raz kolejny w tej, w tym uniwersum Modern Warfare mamy okazję być w tym kraju. Mieć, mieć do czynienia z tym fikcyjnym państwem.
Mamy wrak, tam za granią.
Widzę. Biedacy.
Ktoś nas już uprzedził.
Rosyjscy najemnicy. Grupa koni.
Makarow.
Za to też nas obwini. Trzeba ustalić, co zaszło podczas lotu. Udowodnić, że to nie my. Nie będę nazywana terrorystką. Nie znowu.
Co ty robisz?
Schodzę tam.
Tam jest dwudziestu uzbrojonych gości. Co mam robić?
Osłaniać. Wejdź wyżej i obserwuj teren.
Tak jest.
Jesteś na pozycji?
Tak jest. Widzę kilka oddziałów koni przetrząsających wrak.
Wygląda na to, że zabezpieczają teren.
S W U tego nie zrobiło. Musimy znaleźć na to dowody.
Laswell odpaliła nadajnik, który zbierze sygnały w okolicy. Dzięki temu znajdziemy telefony pasażerów oraz rejestrator lotu.
Przyjęłam. Ruszam.
Mam cię. Osłaniam. Będę informować, co widzę.
Ci ludzie nie są mile widziani w moim kraju.
Pora ich wyprosić.
Taki mam zamiar.
Kurczę, wiecie co, mam trochę niemiłe wspomnienia z takimi misjami, bo pamiętacie, ostatnio popełniłem tą gafę i... Znaczy gafę, w sumie nie wiedząc troszeczkę zacząłem strzelać, okazało się, że facet miał pancerz. Więc troszeczkę plan wziął w łeb. Yy, bo ja ewidentnie się muszę tam dostać. Dobra, facet widzę, że tu odchodzi, więc mm, spróbujmy jak po prostu najdłużej się utrzymać w ukryciu. W tej trawie najlepiej. Chociaż nie mam stroju grilli, czyli tego kamuflażowego, co mają snajperzy, więc pewnie będzie mi dużo trudniej. Kuszą, ci panowie tutaj są jeszcze nie są opancerzony chyba. No ten ma hełm, ten nie ma. Więc to pewnie ten opancerzony koleś. Trzymajmy się z daleka. Tam jest wrak. O holender, jasny. I tyle wyszłoby z cichej misji.
Osłaniam cię.
Chociaż wiecie co, ja se lubię strzelać, więc może to nie jest wcale tak, takie złe. Tak by coś trzeba byłoby z tymi gośćmi tu zrobić.
O pan to? Pancernik Patiomkin? Może zaraz zginie? O kurde. Nie ma jakichś snajperów mają? O jasny gwint. Odwróciłem. No, teraz dopiero ek- eksplodował. Alex, pomagaj mi, bo kurde jest lipa niezła, nie? Może to nie jest taki dobry pomysł. Czekaj, co ja tu mam? A, to jest tylko ta.
Dorwałem cel.
Pistoletem gościa. Kuźwa. Dwoma pociskami chcę tu coś zwojować. Ludzie kochani. Że ja tu jeszcze żyję, to jest w ogóle cud. Macie granata swojego. O kurde. Tak mało amunicji. Twórcy misji chyba nie przewidzieli się, że...
Zgubiłaś ich, ale zachowaj ostrożność. Zdjęłaś wielu wrogów, ale nadchodzą kolejni.
Ludzie Makarowa zginą tu razem z jego ofiarami.
Dobra.
Dostaną na co zasłużyli.
A, już koniec.
Szkoda, że nie mogę zabić ich więcej niż raz.
A to się zgadzam akurat z tobą, Fara. Nie, tu chyba czysto nie jest. No, czyli myślałem, że...
Kilo, zachowaj czujność. Posiłki wroga zmierzają w twoją stronę.
Dobra, teraz już może nie popełnimy tego błędu i spróbujmy faktycznie jakoś po cichu. A nie ruszać się. A gdzie tam? A gdzie tam? O, płyta pancerza, no właśnie, bo trochę biją mocno. Myślałem, że jak się nie będę ruszał, to wiecie. W zasadzie coś tam się ruszyło, ale spojrzał, zobaczył, że nic nie ma i zrezygnuje. Ale chyba nic z tego, moi drodzy. Chyba jednak to tak prosto nie działa. Znowu pancernik Patiomkin. Facet, denerwujesz mnie. Dobra.
Kolejni koni się przemieszczają. Oczy dookoła głowy.
No to tak partiami będziemy się strzelać, no dobra.
Hmm, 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 hmm.
Widzę uzbrojonych koni w drodze do ciebie.
Znowu mnie wypatrzą i tyle będzie. Kurde, jako tak jestem odwrócony, że jakby zaczęli strzelać, to nie mam jak.
Что это сейчас было? Где он? Противник все еще где-то здесь.
No pewnie, że tak to się kończy. Strasznie dużo tych pancerzonych gości mają. Za dużo zdecydowanie. Kurde, no to może nie być wcale takie tamtego zabić, bo pistoletem go zabijam to. Tak, tak się jakby skończy fala, to zyskuję amunicję, no dobra.
Zdjęłaś wielu wrogów, ale nadchodzą kolejni.
Caps lockiem mam mapę taktyczną.
Zero aktywności w budynku. Wątpię, że coś tam jest. Lepiej poszukać gdzie indziej.
Tak jest, ruszam.
Fara, uważaj. Posiłki koni zmierzają na twoją pozycję.
Podniosłam komórkę.
Zobaczmy, co tam mamy.
Ciężko coś zobaczyć. Krzyki po arabsku. Przestraszeni pasażerowie. A potem koniec.
Ja mogę wsiąść do samochodu. Czyli pewnie coś z tym będzie związanego, czy ucieczka, czy coś.
Atakuję!
Dobra, nie ma się co więcej ukrywać. Teraz to już jest w ogóle niepotrzebne, jak już jesteśmy u celu.
Pani komendant, w pobliżu jest dużo szczątków.
Ja pierdzielę, ale, ale mi da.
Warto się tam rozejrzeć.
Tak jest!
No, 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 rozejrzę się, tylko jak łaskawie tak przestali strzelać.
Zlikwidowany.
A jeszcze z tyłu mam gościa gdzieś.
Kilo, wykrywam sygnał w okolicy.
Tak jest, Eko!
Gdzie, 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 gdzie to jest?
Koni mają jeszcze dużo żołnierzy, nie trać czujności.
Tu. A, trzeba trzymać, zapomniałem.
Alex, znalazłam kolejny telefon.
Co widzisz?
Widzę uzbrojoną kobietę. Samara. Jest jedną z moich żołnierek.
Na pewno?
Tak. Nigdy by tego nie zrobiła.
Ha, Ludzie się zmieniają. Twój brat...
To co innego, Alex.
Mam nadzieję.
Są reanimacji?
Zobaczmy, co jeszcze znajdziesz.
Czujnik pulsu. Pancerze. Takie bardzo warzone'owe są te misje, chociaż przyznam szczerze, że na tą chwilę nie za bardzo mi przypadły do gustu. Ale, ale pewnie są ludzie, którym to odpowiada, chociaż ja jednak chyba wolałbym...
To moja żołnierka Samara. Ma kamizelkę z bombą.
Najpierw broń, a teraz kamizelka z bombą?
Wygląda na przestraszoną. Nie chcę tego robić.
Oboje wiemy, że świat będzie miał inne zdanie.
Makarow chce, by świat to zobaczył. Nie możemy na to pozwolić.
Zrozumiano. Kupiłaś sobie czas, ale nadchodzą kolejni wrogowie.
Okrążmy ten budyneczek tutaj dookoła i popróbujmy coś tu zdziałać jeszcze. Chyba zgubiłem ich. Wiecie, te misje może mają potencjał, ale w tej odsłonie jakoś tak mi to nie za bardzo podchodzi.
Budynek wygląda...
Rejestrator lotu wciąż gdzieś tam jest. Potrzebujemy z niego danych.
To jest chyba ich snajper, czy to Alex strzelał? To chyba Alex strzelał, bo niespecjalnie coś mi ten strzał krzywdę chciał zrobić. Chodzi na to, że tu gdzieś jest, nie?
Ten budynek był dobrze strzeżony. Rejestrator lotu może być blisko.
Szukam.
Shotgun. Zapalający, wiecie co? To kusi. O, jak jesteśmy w domku, to shotgun się jak najbardziej przyda. Płyty, ale to, to ja nie tego szukam. Gdzie to, to, to jest? Chodzi na to, że tu. Nie, tu byłem już przecież. To gdzie to jest? Gdzieś tu pokazuje.
Rejestrator lotu wciąż gdzieś tam jest. Musimy go znaleźć.
Nie no, wychodzi na to, że tu jest gdzieś. Tu jest jakieś wejście na górę. Jest ubikacja, ale to chyba nie... No dobra. Schodów tu chyba nie ma. To jest jednopoziomowy domek. Nie, czekajcie. Chyba przecież... Coś tu chyba jest. No, ale... Chyba coś tam było. Nie no, jednopoziomowy jest. Co tu gdzieś musi być, tak mi się wydaje, bo tu coś tego uzbrojenia tak dużo jest.
To nie pora na relaks. Nadciągają kolejni koni.
To tak na mapie pokazuje, że to gdzieś tu.
Widzę czarną skrzynkę.
A tu, Jezus Maria.
Mam rejestrator lotu. Kasuję dane. Nie dopuszczę, by Konni użyli ich przeciwko S W U.
Tak jest. Usmaż to, Kilo. Brak sygnałów. Mamy wszystko, co było do znalezienia. Miejsce katastrofy oczyszczone.
Opuśćmy teren. Spotkamy się przy punkcie infiltracji.
No działko mieli.
Zrozumiano, pani komendant.
No i znowu sobie postrzelamy trochę.
Kilo. Mam problem.
Słucham, co jest?
Konni zbliżają się na moją pozycję. Wykryli mnie. Czekaj.
Alex, gdzie jesteś? trzy jeden, odezwij się. Echo trzy jeden, słyszysz mnie?
Kontakt! Strzelają do mnie! Fara, uciekaj stąd! Szybko!
Nie, Alex, znajdę cię.
No, ten shotgun to jest zbawienie tutaj. To tak, gdzie my idziemy? Tam gdzieś mamy ten znacznik. To tak jak żeśmy tu przyszli pewnie, nie? A, kurczę. Czyli co, nie udało się? Wy-, wybaczcie mi taki trochę mój brak rozgarnięcia, ale...
Brak sygnałów. Mamy wszystko, co było do znalezienia. Miejsce katastrofy oczyszczone.
Ale tak trochę się uczę tej konwencji tych otwartych misji.
Opuśćmy teren. Spotkamy się przy punkcie infiltracji.
Zrozumiano, pani komendant.
Mm, teraz... Gdzie jest ten punkt? Tu jest. Muszę tą główną bramą iść, no dobra.
Kilo, mam problem.
Słucham, co jest?
No tam.
Konni zbliżają się na moją pozycję. Wykryli mnie. Czekaj!
Alex, gdzie jesteś? trzy jeden, odezwij się. Echo trzy jeden, słyszysz mnie?
Kontakt! Strzelają do mnie! Fara, uciekaj stąd! Szybko!
A, dobra.
Pojazd! Biegiem do pojazdu!
Aha, no dobra, to w końcu się pojazd przyda na coś. No dobra.
Co dalej?
Musimy się dowiedzieć, skąd przybyli ci Konni i dokąd się kierują. Śledź ich. Nie atakuj, dopóki nie będzie to absolutnie konieczne.
Zachowam dystans.
Tym razem postaraj się nie dać złapać.
Nic nie obiecuję.
Dawna żołnierka S W U z kamizelką z bombą w rosyjskim samolocie.
Zmusili ją. Jestem tego pewna. Samara. Znakomita żołnierka. Walczyła razem ze mną, po czym musiała wrócić do rodziny.
Co się działo w miejscu katastrofy?
Podkładali tam dowody, żeby nas wyrobić. I zbierali całą resztę. Zabiliśmy ilu się dało i zgarnęliśmy telefony.
A czarna skrzynka?
Zniszczyliśmy ją.
Sprytnie. Nie pozwoliliście Makarowowi przejąć kontroli. Jeśli na pokładzie samolotu byli agenci Konni, to musieli się wymknąć. Makarow nie jest tak głupi.
Niektórzy uwierzą, że S W U są za to odpowiedzialne.
Dzięki wam nikt tego nie udowodni. Ludzie będą spekulować, ale pokonaliście Makarowa.
To nie wystarczy. Wysłałam Aleksa śladem Konni. Jeśli są w Urzykistanie, to ich odnajdzie.
Rozumiem. Przegrupuję się z jeden cztery jeden, będziemy w kontakcie. I Farah.
Tak, Laswell?
Przykro mi z powodu Samary.
Mnie też.
Jak się trzymacie?
Ojdzie.
Moi bracia.
Jak tam, towarzyszu?
Bywało lepiej. Pieprzeni ultranacjonaliści.
Obraz z monitoringu na lotnisku. Pasażer miał bilet na lot siedem sześć jeden.
Lewy paszport.
Pomoc z wewnątrz.
Już prędzej.
Nie zatrzymali go.
Wszedł jak do siebie.
To Makarow.
A Farah i Alex coś mają?
Mało by coś udowodnić.
Bydlak zamienia amerykańskie pociski w broń chemiczną i zabija własny lud. Morduje cywili.
Zrzuca winę na Farę.
I Stany Zjednoczone.
Ta, i gra z ogniem.
Klasyczna prowokacja. Szuka wojny.
Wschód i zachód. Wielkie starcie. Dadzą się na to nabrać, Kate?
Wojna jest blisko.
Kurwa, mieliśmy go w garści.
Mogłem go zabić, kiedy miałem szansę.
Co cię powstrzymało?
No i Verdańsk.
Brawo sześć. Ochrona potwierdza, że słychać strzały i doszło do co najmniej jednej eksplozji na stadionie. Jest wielu rannych, odbiór.
Zrozumiano, zaraz tam będziemy.
Uwaga! Makarow i jego ludzie wciąż mogą być w środku. Jeśli tak, wydostańcie go żywego.
Przyjąłem, gdzie medycy?
Ratownicy nie pojawią się, dopóki nie będzie tam bezpiecznie. Wygląda na to, że loża V I P na drugim piętrze może być kolejnym celem Makarowa.
Chryste, panie.
Dokładnie. Ghost i ja będziemy tam za dziesięć minut. Sprzątnijmy go. Bez odbioru.
Makarow mówił o lotnisku, ale zaatakował stadion.
Ale to, moi drodzy, zostawimy sobie na następny odcinek, a póki co bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę, a także za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze oraz za wszystkie nowe subskrypcje. Dziękuję za to, że byliście ze mną podczas tego odcinka i że w ogóle jesteście ze mną w trakcie tej całej naszej, naszej serii. Ja wam, tak jak mówiłem, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.